Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale z Q&A. Na ten odcinek mam też 10 pytań i wszystkie pytania mam z Messengera. Nie było żadnych pytań pod ostatnim filmem i zachęcam Was do zadawania pytań, bo mało jest tych odcinków, gdzie są jakieś pytania, także zadawajcie, żeby nie było tylko z Messengera, a żeby było ich więcej też pod filmem. Pierwsze pytanie. <clears throat> Jak zobaczysz jakiś film, wracasz po jakimś czasie do niego, żeby ponownie zobaczyć, czy oglądasz tylko raz? Zależy, czy mnie zainteresuje. Jeżeli zainteresuje, będzie fajny film, to po jakimś czasie mogę nawet zobaczyć jeszcze wiele razy dany film. Drugie, ulubione bajki z dzieciństwa. A tak, co było kiedyś? Na pewno Shrek. Co dalej? Sezon na misia. Kubuś Puchatek. To są te bajki z dzieciństwa, które najwięcej oglądałem. Trzecie. Grasz na jakimś instrumencie? Nie, nie gram na żadnym. Czwarte. Co sądzisz o rodzinach, którzy pokazują, jak żyją na co dzień? Każdy robi to, co lubi. Każdy pokazuje na YouTubie to, co chce. Jak chcą pokazywać swoje życie, no wiadomo, jeden gra w gry i pokazuje to, jeden jak żyje na co dzień, drugi nie wiem jak gra na jakimś instrumencie, tak jak było wcześniej takie pytanie, inny pokazuje znowu co innego. Każdy robi na YouTubie to, co chce, to, co uważa za fajne. No i tyle. Piąte. Jeśli miałbyś wybór zwiedzić Australię lub Amerykę, to co byś wybrał? Amerykę. Szóste. Kiedy nagrasz odcinek ze strefy zagrożenia w CS-ie? Kiedy znajdę osobę, która zagra ze mną ten tryb i będzie to dobry film, ponieważ ten tryb już nagrałem chyba 2 albo 3 razy, ale nie wyszło za dobrze, także jest mi potrzebna osoba, która dobrze ogarnia ten tryb i będzie to mecz wygrany. Siódme. Kiedy odcinek z widzem lub widzami na turnieju? Mi to jest obojętnie, kiedy, najlepiej w weekend. Bo można się ze mną umówić na weekend, wtedy jak najbardziej można zagrać. Ósme. Kiedy ponownie zrobisz grę z widzem od skina lub Pace of Carda czy cokolwiek? <sighs> Kiedy co zrobię? Zobaczymy. Jak mi ktoś napisze, czy może ze mną zagrać o coś lub ja zrobię film, gdzie informuję o tym, że można mnie dodawać na Discordzie czy cokolwiek. Będzie gra o to, że Jeżeli wygrasz ze mną na odcinku, to wtedy dostajesz jakąś nagrodę czy cokolwiek. No, zobaczymy. Coś w tym stylu. Dziewiąte. Oglądasz zagranicznych youtuberów, jak grają w CS-a? Nie, zagranicznych youtuberów nie oglądam, którzy grają w CS-a. Jeśli już zagranicznych, to tacy, którzy robią jakieś pranki czy cokolwiek w tym stylu. Dziesiąte. Oglądasz swoje stare filmy? Ostatnie pytanie. Nie oglądam swoich starych filmów. Nie. Jakoś mnie to tak do tego nie przyciąga, żeby oglądać swoje stare filmy, co tam kiedyś robiłem. I to by było na tyle w tym odcinku. Zostawiacie łapki w górę, pytania. I oczywiście zasubskrybujcie kanał kto nowy i widzimy się w następnych filmach. Siemka.